Jeśli wydaje ci się, że w internecie widziałeś już praktycznie wszystko i żaden instagramowy wariat nie zrobi na tobie wrażenia, to ten film pokaże ci, jak bardzo się mylisz. Istnieje możliwość, że znasz już tego gościa z TikToka, no a nawet jeśli nie, to wystarczy już kilka urywków z jego Instagrama, abyś poczuł się nieswojo. Możesz być zdziwiony, co w zasadzie dzieje się na tych nagraniach, no ale ja już spieszę z wyjaśnieniem, ponieważ właśnie obejrzałeś ponad pięćdziesięcioletniego mężczyznę, który przebiera się za dziesięcioletniego ucznia podstawówki, ubranego w buty na obcasie. Pierwszy raz o Schoolboyu dziewięć internet usłyszał za pośrednictwem subreddita o nazwie Internet Mysteries, gdzie pojawił się post opisujący jego twórczość. Użytkownik Reddita na Instagramie znalazł szereg kont należących do bohatera naszego filmu, a każde kolejne było jeszcze dziwniejsze od poprzedniego. Wszystkie konta miały należeć do różnych uczniów szkoły podstawowej, a zdjęcia dzieci były dość mocno przerobione. To, co jednak łączyło je wszystkie, to przede wszystkim nienaturalnie duże usta, no a także zamiłowanie do butów na obcasie. Na jednym z kont postanowił zaprezentować się sam wyżej wymieniony mężczyzna, który przebierał się w mundurek szkolny i wyrabiał do kamery jakieś dziwne, obleśne gesty. Co jeszcze bardziej szokujące, w czasie nagrań starał się wejść w rolę dziesięcioletniego chłopca, który jest grzecznym uczniem szkoły podstawowej. Gdyby jeszcze tego było mało, ten instagramowy wariat na swoje drugie wcielenie wybrał dwunastoletnią Stefani, oczywiście również się za nią przebierając. Chłopu do tego stopnia odbiło, że wysłał nawet wiersze autorstwa wyimaginowanej Stefani do kącika poetyckiego jednej z gazet, która je nawet opublikowała. Ludzie, ten zwyrol napisał gdzieś, że bycie trzynastolatką jest bardzo seksowne, tak samo jak bycie grzeczną dziewczynką. Uwierzcie mi, ja po tym filmie naprawdę będę miał jakieś zmiany w psychice. I tutaj zaczyna się robić coraz bardziej mrocznie, ponieważ bohater naszego filmu często kontaktował się z dziećmi za pośrednictwem swoich kont. Bardzo lubił dodawać komentarze, na przykład o tym, że szkoła jest fajna, czy też o tym, żeby dzieci uważały na różnych dziwaków, którzy krążą po internecie. Wszystkie jego działania wskazywały na fakt, że próbował się z dziećmi zaprzyjaźnić. Jak myślicie, w jakim celu? Okazuje się, że bardzo wiele z karykatur, których używał na Instagramie, to tak naprawdę przerobione realne dzieci, którym zwyrol dorobił wielkie usta, czasem nawet te buty na obcasie. Problem jest tym większy, że część z nich nie wygląda, jakby Smart Schoolboy znalazł je w internecie. Wyglądało na to, że wykonał te zdjęcia sam. Jedna z ofiar dziwaka wypowiedziała się nawet na Reddicie. Była to Kamila, która w rzeczywistości wygląda tak. Tymczasem wariat postanowił przerobić ją na taką karykaturę i uczynił ją główną bohaterką swojego konta o nazwie Joanna Tang. Schoolboy specjalnie cofnął się nawet na jej social mediach po to, żeby znaleźć zdjęcia, gdzie ma piętnaście lat. Cóż, jak widać na tych nowszych, przestała go już pociągać. No, może dlatego, że przestawała być dzieckiem. Użytkownicy Reddita mocno spięli się, żeby poznać tożsamość tego faceta i śledząc jego chorą twórczość, doszli do pewnych wniosków.
Okazuje się, że ten wariat ma nazywać się David Alter, mieszkający w okolicy Doncaster, a nawet wypowiadał się w lokalnej gazecie. O ironio, mówił on w artykule o tym, jak ważne jest noszenie mundurków przez uczniów i jakie są tego zalety. Ten zbok ma na ich punkcie totalnego bzika. Najgorszy w tej historii jest jednak fakt, że David próbuje zbliżyć się do dzieci również w realu. Na jego Instagramach udało znaleźć się kilka postów, które prezentują lokalną szkołę czy też place zabaw. Widać było też kilka zdjęć, które co prawda były mocno edytowane, jednak prezentowały dzieci, które David najprawdopodobniej starał się śledzić. Na jednym z jego profili widniał również bardzo, bardzo mocno edytowany film z różnymi naklejkami, przedstawiający jednak naszego zwyrola, który po prostu goni dziecko. Chociaż muszę zaznaczyć, że istnieją też teorie, że to wideo nie jest prawdziwe. Sami jednak powiedzcie, kto normalny chciałby stworzyć film, w którym wydaje się, że goni dziecko. Nieważne, czy miało to miejsce w realu, czy też nie. Największy przełom w moich poszukiwaniach na temat tego P D F-a przyniósł jednak jeden film z YouTube'a, z kanału twórcy o nazwie Big Ross. Streszczę go wam tutaj, jednak wszystkich zainteresowanych szczerze zapraszam do obejrzenia oryginału. Okazuje się, że szkoła, do której najprawdopodobniej w przeszłości uczęszczał David, jest znana z pewnej afery, gdzie jeden z nauczycieli lubił małych chłopców w ten inny, odrażający sposób. Schoolboy na dwóch ze swoich fake kont poniekąd potwierdza ten fakt, ponieważ mówi tam, że faktycznie znał nauczyciela, który dopuszczał się takich rzeczy, jednak według jego opinii nic złego się nie działo. No i tutaj może to być w zasadzie albo prawda, albo po prostu mechanizm wyparcia, który pewnie może występować w sytuacji, gdy dziecko doznało takiej krzywdy. Co więcej, warto w tym miejscu nadmienić, że liczne badania wykazują na silną korelację pomiędzy doznaniem krzywdy w czasie dzieciństwa a późniejszymi czynami pedofilskimi w dorosłości. Najbardziej obleśny i dość dobrze udokumentowany czyn Schoolboya pochodzi jednak z dwa tysiące czwartego roku. dwadzieścia lat temu stalkował on bowiem małą dziewczynkę, której robił zdjęcia, a nawet usiłował napisać o niej książkę. Sama ofiara potwierdziła autentyczność tej historii na grupie dla mieszkańców Doncaster. U Davida znaleziono zdjęcia dziewczynki. Sprawa trafiła wtedy do sądu. Niektórzy twierdzili nawet, że David wtedy poszedł siedzieć. Ofiara dementuje jednak te plotki. Wielu mieszkańców potwierdzało również, że pamięta artykuł na ten temat z lokalnej gazety. Jednak nie udało się go odnaleźć. Moim zdaniem historię stalkingu dziecka ostatecznie potwierdza fakt, że sam David na swoim Facebooku wspomina, że w dwa tysiące czwartym roku jakaś dziewczynka próbowała go w coś wrobić. Istniał również pewien post na Twitterze, który bardzo mocno udowadniał, że David idealnie odpowiada rysopisowi sprawcy, który dokonał ataku na dziewczynkę w dwa tysiące szesnastym roku. Obecnie post zniknął jednak z internetu, być może na polecenie policji. Podsumowując, moim zdaniem Schoolboy jest jak najbardziej prawdziwy. Mieszka w Doncaster i pod wpływem traumy z dzieciństwa wykształciły się w nim najobrzydliwsze możliwe zaburzenia. Bez wątpienia jest on P D F-em, najprawdopodobniej niebezpieczny. Wedle informacji dostępnych w internecie, odpowiednie służby mocno badają sprawę i oby poczyniły w jego kierunku kroki, na które po prostu zasługuje. Czekam na waszą opinię na temat tego dziwaka. Do następnego, cześć!
Na koniec dogrywam wam tylko mały update, tak datowany na powiedzmy końcówkę listopada, ponieważ nasz zboczeniec postanowił odpisywać ludziom, czy nawet odpowiadać w postaci głosówek, którzy skontaktowali się z nim na Facebooku. Ogólnie oskarża ludzi o to, że opętał ich demon, ciągle obstaje za tym, że ten chłopiec jest realny. Gość jest totalnym creepem, najprawdopodobniej chorym psychicznie. Także z mojej strony to tyle.
W moich poszukiwaniach korzystałem głównie z materiałów zawartych na tych czterech kanałach, na które oczywiście serdecznie zapraszam.
A dla Was buziaczki od Schoolboya.